Tak więc witam wszystkich <laughs> bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Too Much Crowd Control. Czwarta minuta rozgrywki, jak widzicie, już jest, ale spoko. Dopiero początek, nic nie przegapiliście, tylko 4 kile były. <laughs> Jest ze mną Wysoś.
Cześć wszystkim.
No i Kira.
Hejo.
No, kurczę, beznadziejnie.
O, już znowu biegną.
<laughs> Idę tam.
Na mnie.
Jadę. Jadę tam. Ja tam jadę. No. Okej. Czy też macie laga? Czy wy mieliście laga?
No.
Okej, bo ja miałem po prostu attempting to reconnect.
Nie.
To reconnect. Czy jest tutaj plusik? Jest plusik i to jest mój minion. To jest mój minion. Tak. To jest zabawne, że ten plus jest minionem. W sensie...
Czy będzie wstyd, jeżeli padnę na potworach?
Będzie wstyd.
Nie.
Będzie. Będzie wstyd. Nie padaj. Jak mogłem nie nagrywać tego i od początku? No jak? Powiedzcie mi, przypominajcie mi <laughs> następnym razem.
No mówiłem ci.
Tak?
No! No się zaśmiałeś głupio, no.
Serio? No serio?
No w ekranie logowego. Mówiłem ci, żebyś nagrywała ten <laughs> ha, ha, ha. I coś tam gadałeś.
Serio? <laughs> No nie! No niemożliwe. Dobra, IDB, mam 1200 hajsu, w ogóle 003 mam statystyki, bardzo mi się takie statystyki podobają, wiecie?
<coughs> 3-1-0.
Spróbuję zrobić same asysty w tej grze, co wy na to?
Nie.
Brzmi jak plan. Nie wiem, jakie buty złożyć.
<laughs> Jak zwykle.
No, no właśnie, jak zwykle. Brzmi jak plan. Nie, w poprzednim odcinku tego nie było.
Tu.
<laughs> W poprzednim odcinku nie było planu, ale ich rozjebaliśmy. <laughs>
Ej, w ogóle misia nie ma. On chyba w krzakach kampi.
On jest u mnie chyba, tak mi się wydaje, gdzieś w krzakach, wiesz?
No dobra.
Chociaż...
Dobra, dobra.
Nie jestem pewien.
Na multa, lol.
Nie ma go u mnie.
Andrzej!
Nie ma go u mnie. Uwaga, nie ma go u mnie. A to suka!
Aha.
Okej. To jest zajebiste, że ma strasznie duży zasięg z tego Q ten Jarvan. Po prostu nawet z taką Vayne można sobie jakoś radzić.
SS.
No widzę, widzę. Okej, weźmy to, weźmy to. Ja tu ustanę, wysłać, ty czatuj.
Wiesz, ja coveruję, przecież tak mam ulta, nie?
No dobra.
Oni nie mają.
Ty patrz!
Dobrze.
No już nie zrobiłem tego Ryza. Ale dobrze, nie mam killa. Jest fajnie. <laughs> Patrz, cię, tu, taj. Jest! Jest! <laughs> Nie będę miał killi w tej grze. <laughs> Same asysty będą. Nie, ale to jest strasznie prosta gra. Coś czuję, że nie zdążą się nawet poddać.
Mm.
Okej, Woli ma jeszcze trzeci. To oni teraz mają mniej więcej to, co my mieliśmy ostatnio na początku. <laughs> Ojejku. Mam ulta, można jakby wyszedł dalej, to bym mógł podrzucić i zamknąć. I healnąć jeszcze jakby co.
Spokojnie. Ja muszę kropelkę i <clears throat> jakiś lifesteal coś.
Jednak się cofnę. Chociaż chyba, że w ciebie wbiją teraz jakoś, to...
No, no, no. Jakiś miał... A masz ulta, to czekajcie.
No mam ulta, mam ulta, mam generalnie wszystko.
Prowokuję.
Mam ulta, mam heala.
Jestem z powrotem.
Okej, będą się wbijać. Co jest?
No, patrz, patrz, no dużo damage.
Ominęło mnie coś?
Dużo damage ci wbił. Słucham?
AFK. Pęta cię ominęła, ale... Andrzej!
No, mogłem flashnąć i dać te Q.
Proszę.
Okej. Można by się na nich odwrócić.
O, nie mam many.
Okej.
Da
Nie mam killa, jest zajebiście. <laughs> Idę B. Kurczę, dobry odcineczek, dobry odcineczek. Tak jak mówiłem, drodzy widzowie, nic nie przegapiliście kompletnie. To były jedyne momenty, w których my ginęliśmy, ale tego nie musicie <laughs> widzieć. Ojej. Dobra, to ja, to tak jak mówiłem, defensywnie idę. Nie będę tutaj w żaden sposób ofensywnie.
No to pajcie.
Co jest, kurde? A.
Woli fajne staty.
Słucham?
Woli
Nie wiem, czy to ja mam coś ze słuchem, czy na serio cię kiepsko słychać.
Halo!
<laughs> Dobra, jest dobrze.
<laughs> Nie przejmą tego, nie ma szans.
Idę do ciebie, ja zaraz ich porobimy. Niech tylko spróbują tu coś więcej. Tutaj Vayne była. Jest Vayne.
Dobra.
Jest Vayne. Chodź, Vayne.
Ktoś tu nie miał mieć killi. <clears throat>
A właśnie, miał nie być killi. <laughs> Ja stąd idę. Nie zabiję jej przecież, no jak. Ale minionki? Chodźcie, minionki.
No nie mają jeszcze szóstego oprócz Wejdy, nie?
No, no. No to, miś. No to fajnie. Okej, misiu, misiu pysiu.
Idę, Andrzeju.
To chodź. Mogę się na nich odwrócić. Nie, pod wieżą wiesz co, nie chcę, bo ja jeszcze nie mam wystarczającego pancerza, żeby tutaj tak się bawić w to.
Myślałem, że wejdzie.
Okej. Misiu, misiu z tyłu, misiu, misiu pisiu. Dobra.
Easy. <laughs>
Easy peasy lemon squeezy, czy jakoś tak. Dobra. To ja wezmę sobie plusa może.
Wow, wow, wow! Wysłać place'y.
Co? Co?
<laughs>
Spodziewałem się większego range'a.
Ojej, oj.
No kurczę, wbiłbym w nich z przyjemnością.
Crazy. Ale możesz.
Patrz, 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 patrz.
Ej.
No kurczę, nie wiem, tak się kurde.
To bij, sultan.
Nie, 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 nie.
Będę jak dzidalka.
Nie, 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 nie. Teraz możemy wbić. Chodźcie z minionkami.
Oj, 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 oj.
Dobra, starczy.
Ile mi z klików. Jej. To wy się bicie, ja sobie zniszczę wieżę.
Dobrze. Może być. Grunt, żebym nie miał killi w tym meczu. To jest taki challenge.
Aż to. Pindano.
No ja nam się wbijać. Chodź tu trapa.
Dobra. No nie no, w nich nie. Jakby Wayne tu przyszła. Okej. Zabij. Dobrze.
Mój supporcie. Nie!
Nie, nie, nie!
Nie! Nie! <laughs>
Nie, jak to się stało? <laughs> Jesteśmy gównem. <laughs> Nie. Jak można było do tego dopuścić? Hej, misiu. Hej, misiu. Misiu, misiu, pysiu.
Chyba powinniśmy dać surrender.
Ja, za słabo nam idzie.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, uciekaj, bo ja nie mam jak cię wyleczyć ani nic.
On użył ulta, znaczy...
Nie umieraj! Nie! Jak mogłeś?
O, mój supporcie. Gdzie twój heal?
Czemu umarłeś? Ty zabij, ja nie mogę. <laughs> Mój challenge. <laughs> Nie mogę zabijać. I nie mogę też umierać. O, jeżeli umrę, i to będę musiał zrobić tyle killi, ile deadów.
<laughs> Taki damage. <laughs>
Może być Frozen Mallet w sumie. Też bardzo fajny item.
Mhm.
O Jezu, jakie dzikie place'y.
Chyba że... O, wysoś, wysoś, spokojnie, bo zaczynasz ich trochę nie doceniać chyba. Może i są gównem, ale... <laughs> No tak trzy kupy to trochę za dużo chyba.
<clears throat> Nie zauważyłem, że już wstali.
A...
Kiedy się już zorientowałem, było za późno.
No okej.
To się wytnie.
Nie, nie, tego się nie wytnie.
Bierz, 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 bierz.
Nie!
Bierz!
Noż kurde, zabijcie mnie!
Andrzej.
<laughs> Hej, hej, hej! Misiu! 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 Misiu, nie! Nie uciekaj!
Masz killa?
Mam! Misiu! Nie, dobra, nie chcę mieć deda, żartowałem!
Jak do tego doszło?
<laughs> Żartowałem! <laughs> Nie chcę mieć tego deda.
Easy.
Dobra, Wayne, chodź tu. Zabiję cię. Nie, ona ma full HP, nie zabije jej, nie mam w ogóle tych ofensywnych itemów.
Kurczę, co na niego jeszcze złożyć? Żeby miał spellvampa.
Ty, patrzcie tu! Chodźcie do mnie, wyruchamy ich. Ale to tak fest. Now and forever, tylko żeby mnie nie złapali, bo o. Dobra, bierz ją. Weźmiesz ją, nie? Ja w ciebie wierzę.
Ups. Ach, ten miś.
No zabij go! No dobrze, może być.
Easy.
Dobra, chodź tu, Rajziu. Ale ten kruczek żre.
Mówię.
No, chodź. A little bit closer. No jak nie sięgnęło? What?
A barierę użył.
Okej. To jest takie smutne, jak Wayne odepchnie, lecisz w stronę ściany i nie dolecisz do tej ściany i cię nie zastunuje jednak. Okej, jest misio. Ja mam trochę mało wszystkiego generalnie, ale już nie mam cooldownów. Mam ult, mam heala.
Ale macie ulta.
Mam ulta, mam heala. Można ruchać.
Skowron, ty ich zamykasz, a Panteosz skakuje.
To najpierw musi lecieć ult, bo chociaż w sumie... Panteon ma za mało życia. Chyba że ty porobisz, Kira. Masz damage? Masz damage.
Mhm. I pod towerem będą, nie ma szans.
No nie wiem, no pod towerem ich nie zrobimy, no. Można by przez ten czas zrobić pająka czy coś.
O,
Albo potańczyć przy nim we trójkę, to może on też zacznie tańczyć.
okej.
<laughs>
Nie no, zatańczmy, może zatańczy. No kiedyś to działało, jak się we trójkę tańczyło przy pająku, to on też tańczył.
Let's dance, bitch. <laughs>
Lol. Nie! <laughs>
Bierzcie go, bierzcie.
Kto zdradził?
Nie wiem.
Dobra.
W końcu ult.
Diamond Smite.
Mam trochę... Weźmy się B, zróbmy, kupię coś ładnego.
Nie, ołtarz przyjmę.
To przerwiesz, dobra.
Bo jakoś.
I się musimy ten, wyleczyć, wytegesować i w ogóle.
Ja już mam full HP.
No a mana?
<laughs> Też.
Jo, tam też. Okej, masz sporo. Ja chcę ten kill off. To będzie mój jedyny <laughs> ofensywny item.
Okej. 19 minut. Wiecie co? Podejrzanie długo ten odcinek działa. <laughs> Trwa.
Działa. <laughs>
Ale nie, naprawdę masakrycznie wyszło, że zacząłem w czwartej minucie nagrywać dopiero.
Pora kończyć.
Holender. No ale cóż. W ogóle nagrywałem dosłownie wszystkie gry z Too Much Crowd Control, żadnej nie przepuściłem. A to. Nie ma lala.
Zwaliłem komp. Sorry.
Miałem tak długo.
Nie, no czemu? <laughs> Czemu ja? <laughs> Dobra, trudno, i tak już miałem jednego killa, tak szczerze to.
Jeszcze się nie cofałem, mam 2600 gold, ale...
Weźmy drugą wieżę jeszcze z dołu. Ja tam przejdę, jo? Przejdźmy obok tego misia i tej wieży. Not even close, Raizi. Dobra. Weźmy to tutaj. Chwila. Tak będę potrzebował czegoś więcej, żeby to wziąć.
Czekaj, skilluję.
Okej, wy coś. <laughs> Okej. Było iść z nami, widzisz? No cóż. O, panie!
O cię.
No nie, no nie weźmiemy tego.
Andrzej, uciekaj, nie zabijecie.
No wiem, że nie, no jak on miałby mnie zabić? Przecież on nie ma w ogóle. O! O!
O, o, o!
O! O! Not even close, baby. Not Ej! Widziałeś to? What?
<laughs> Nagrane!
What? What the fuck? W chorągiewko! Odnów się!
<laughs>
A! A! <laughs> Not even close, baby! Ale jaja, zero deadów. <laughs>
Szczerze, robimy to wszystko na farcie.
Jo tam na farcie. Some skill! Ej, lecę do niej, pomogę ci. Taki chuj. <laughs> W ogóle to są Polacy? Cholera wie.
<laughs> Zaraz się dowiemy, jak zrage'ują po mapce. <laughs> 2-0-20, cholera, dobry jesteś.
Jo, 2.020. Kurczę, te statystyki tak mi się podobają. Jarvan jest w ogóle taką piękną postacią. On jest po prostu zajebisty, on jest bezbłędny. Kruczek! Kruczek!
No.
Nie, dobra, jednak nie. Ach, gdybym miał hydrę.
Jeszcze się to...
O, jeszcze tutaj chorągiewka moja stała. Co ciekawe.
Aha, ult mi nie zadziała przez to.
Ej, panowie!
Spoko.
Okej, to się robi źle.
Myślałem, że...
Bardzo źle. Nie mogę umrzeć! Nie! Nie!
<clears throat> Widzisz, co napisał?
Nie! Co?
<laughs> Polska!
<laughs> O, ja nie mogę. Dobra, jest Polska. O jeny już. Ale strasznie, strasznie dziarsko się bronią. Ja nie wiem, czy oni musieli oglądać moje odcinki Never Surrender. <laughs> Czy coś, nie wiem. O. Wysoś! Co się stało? Coś ty zrobił? Nie, bo przegapiłem.
Ja przez tyle czasu mówiłem z wyciszonym mikrofonem.
<laughs>
Tak. Mówiłeś co? <laughs> Co mówiłeś?
Przez cały czas mówiłem, rozmawiałem z wami. <laughs> Się dziwiłem, <laughs> że nikt mnie nie słyszy. <clears throat>
Nie?
No come on!
Po 10 minutach w końcu się zorientowałem, o co chodzi. Dobra, czas najwyższy iść w trzech i to w końcu wygrać.
No ult!
Ty, panowie, oni tutaj strasznie tryhardują to teraz i to tak we trójkę się, wiesz, już nafarmili, kurde, robią coś.
Ten ult nie działa, bisz.
Tak jak my w ostatniej grze.
Nie, w ostatniej grze my to w ogóle, my to skilla pokazaliśmy, oni to po prostu, nie wiem. My zaczęliśmy się wygłupiać i no nie, no to tak nie może być, trzeba ten odcinek zakończyć, nie może być taki długi, no gdzie?
Ej, tamten trwał chyba 40 minut.
Nie, 27, coś takiego.
No.
Ile widzio? Że ile widzów w sensie? Więcej. Troszkę. <laughs> I o 5000. <laughs> Tak, tak. W ogóle nic nie kupiłem. Dlaczego ja nic nie kupiłem? Cała rodzina, tak. Nie, kurczę, oni, ja się zaczynam ich po prostu ewidentnie bać. Bo po prostu, no, zrobili się grubi.
To push ich teraz.
Chodźmy po pajączka i skończmy.
Sfokusować tą Rivenkę.
Rivenkę, no, dawaj.
Później Ryza.
No, Rivenkę pierwszą, tak, no.
Ołtarz nam przyjmują.
Wiem, ale no...
A to nam.
Ja tam bym im tego nie przerwał. Jeszcze by mnie zabili. Bez kitu i coś z nimi się dzieje. Niedobrego.
Dobra, idę po hydrę i kończymy.
Tak?
Czas najwyższy.
Dobra, to Kira, cofnij, cofnij, cofnij. Kup coś. Aha, dobra, mnie w ogóle ten Ryze tak najbardziej bolał chyba, tak mi się wydaje, więc ja coś...
Szczerze powiedziawszy, mogliśmy to skończyć jakieś 8 minut temu.
<laughs>
Tak, mogliśmy. Nie to. To. No właśnie jak tutaj biliśmy ich, to powiedziałem, żebyśmy na dół poszli i no, wyszło jak wyszło. Bo jeszcze wtedy się wydawali słabi. Dobra, Wayne.
Co, idziemy na Wayne.
Polujemy na Wayne, czy olewamy i idziemy górą? Polujemy, jo?
Idziemy ją zabić.
Możecie wypolować, a ja spuszować, nie? No i kończymy.
Dobra, ja trochę Magic Resów nabiłem, sorry Ryze.
Ojej.
Kurde, ta chorągiewka jeszcze trzymała, nie? To jest niesamowite. Dobra, kurde. Wpierdol! Subskrybujcie, śmiecie! <laughs>
Daj, nie kończcie jeszcze.
Jak nie? Co nie? Jeszcze przegramy.
Easy.
<laughs> Nie, no to był taki żarcik. Tak więc, moi kochani, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam bardzo gorąco do kolejnych odcinków. Z tej strony był SkowronV oraz Wysoś.
Pozdrawiam wszystkich.
No i Kira.
Kolejny win, siemka.
Tak jest, który to już z rzędu, to ja już nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Tyle winów, same winy. Dzisiaj są... No to miłego dnia życzę. Pozdrawiam.